Witam was w kolejnym odcinku, z tej strony Maciek i dzisiaj jest ze mną
Um, Mesut Özil, widzicie mnie?
mój brat.
No.
Dobra, więc nagrajmy case opener.
Um, a mogę pokazać gorylę?
I przy okazji będę... Marcin, oni cię nie widzą. I przy okazji będę...
A nie ciebie?
Mnie też nie. Ani...
Ej, weźmiesz?
Yy, ani... I będę przy okazji mówił info. Zagram sobie w To są moje kosy. Dobra, więc teraz odcinki się będą pojawiały około pięciu dni.
No.
I myślę, że będzie fajnie. Stwórzmy sobie jakiegoś konflipa, dobra. No ja teraz poszłem na tego, ale dobra. Słuchajcie, i mm, ogólnie filmy się będą pojawiały co pięć dni. Możecie zostawić łapkę lub też nie. I piszcie gry. Piszcie fajne gry na telefon. Yy, mogą być otwieranie skrzynek, może być wszystko.
No.
Wszystko, tylko żeby...
Lub um, nawet um, strzelanka lub Sonic.
No, także możecie zostawiać to, co chcecie w komentarzach. Odcinek będzie trwał dwie minuty, także
No. Um, pro, proszę zobaczcie. Wygraliśmy?
wygraliśmy. Więc wygraliśmy, zrobimy sobie kontrakt. I wiem, ktoś mi powie, że co, ty masz tyle kos, przecież to jest podrobione. No i trudno, jest podrobione, ale mam kosy. Może jest i podrobione, ale mam kosy. Więc słuchajcie, może podrobione, ale mam kosy. Nie, tylko nie to. To, to teraz, albo nie, to jest tanie. Więc dobra. Zostawcie łapkę, dwie łapki i lecimy czy tam z kolejnym odcinkiem, więc nara.
Um, lub, lub do góry łapki. Nara!